Hej, cześć siemanko ludzie, z tej strony Korner i witam was w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale i dzisiaj widzimy się w modyfikacji versus UniqueGeese i jest to właśnie modyfikacja, w której dzisiaj zmierzymy się przeciwko właśnie jednemu z zagranicznych youtuberów, który także nagrywa Friday Night Funkin' i właśnie na tym też opiera swój aktualny content na kanale. Kojarzę go, ponieważ sam oglądałem jego streamy nieraz i bardzo dobrze się na nich bawiłem. No i oczywiście jego gameplay z samej gry. Dlatego dzisiaj zagramy w modyfikację, którą on sam właśnie wydał. Jak sami widzicie, mamy tutaj dwa wiki, z czego widzę, że w drugim weeku mamy od cholery piosenek. Dlatego my oczywiście zaczniemy od pierwszego i zobaczymy w takim razie, co nas będzie tutaj czekać. Oczywiście na hardzie. Let's go! Jest statek.
I told you going on this shady cruise was a bad idea.
O, i właśnie jest jeszcze voice acting.
Finally, land!
Wyspa.
Yo, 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 wait a minute.
O, jest i on.
You're the funny beep boop guy.
And his girlfriend.
What are you doing walking around here?
<laughs>
Well, welcome. People around here love some live music. Mind if we spit something?
Okej. Przypłynęliśmy na wyspę. Yo! Jest UniqueGeese! To jest właśnie ten youtuber i jego główny awatar, jeżeli chodzi właśnie o Friday Night Funkin', którego używa. Wow, ale muszę przyznać, że pierwsza piosenka jak na start. Ledwo przypłynęliśmy na wyspę, cutscenka. Zgniótł nam girlfriend na sam start. Tu, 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 tu. Czy ja dobrze widzę, że on jak ma animację skoku w prawo albo w lewo ma oko z Sansa? O, zobaczcie. Ma taki przebłysk niebieski tego wokół. Jak normalnie Sans. Yo! Czekaj, czy ja widzę po lewo niebieskiego Psyducka? Czy też widzieliście tego niebieskiego Psyducka tam leżącego przy drzewie? Przecież to tak wygląda jak taki niebieski Psyduck z Pokemonu.
Hey, you're pretty good. Here, let's take this into town.
A, wiem, że jestem dobry.
They'd love to hear you here. Welcome to Pissville. I built this entire town with a couple buddies of mine.
Peaceville!
This here is the Pissville Pyramid. Perfect spot for another song, yeah?
Jezu, w ogóle jakie arty narysowane. Yo! Czemu to wyglądało jak jakiś ogromny budynek? Wow! Okej, druga piosenka od razu. Yo! Czy ja dobrze widzę, że w tle mamy postacie też z innych modyfikacji? Yo, jak leci, let's go! Jezu, jak się przyjemnie klika te strzałki. O, widzę Kapiego po lewo i Trickiego. A po prawo chyba Garcello widzę? Jezu, te piosenki są giga szybkie.
Normalnie nie ma czasu, żeby podziwiać, co się dzieje w backgroundzie. Ale chyba widziałem jeszcze heksa po prawo. Oj, takie tempo mi się podoba, widzowie. Let's go. Yo! Ale to jest świetne! Let's go! I to jak szybko w ogóle to wszystko leci. No i tak, to mi się podoba to nagrywać.
Damn, you could really put on a show.
Yeah. <laughs>
This looks interesting. Let's roll.
Jezu, te cutscenki są mega świetne. No tak szybkie cutscenki. Wow! Teraz mu skrzydła wyrosły, yo! Ale teraz w końcu jakaś dłuższa piosenka, 2 minuty i 50 sekund. Ale muszę powiedzieć, jest... Yo! Dobra, lecimy. Wow, już powoli nie nadążam za tym tempem. Wow, dobra. Dobra, trzeba przyspieszyć. Ale się odpalił. Stary, spokojnie. Let's go. Wow. Let's go. Ale to jest świetna muza. Jeszcze ta prędkość strzałek. Yo! Let's go! Ale to leci. Yo! Ale świetna muzyka. Gdyby ta muzyka była taka, nie była taka dynamiczna, to bym nie nadążał za tymi strzałkami. A i tak ledwo nadążam. Let's go! Wow! Ej, muszę przyznać, nie spodziewałem się, że ta modyfikacja będzie aż tak dobra. Czy ja tam widziałem niebieskiego Mew za nim?
Jezu, moje palce latają tak po klawiszach, że ja nie wiem, co się dzieje. Ja się cieszę, że nie patrzę na to, jak moje palce latają. Wow! Lecimy, stary, pokaż na co cię stać. O! 41 misów, Jezu. No wynik to nie jest zadowalający, ale jak na taką prędkość. Muszę przyznać, że naprawdę jak na pierwszy raz mi idzie dobrze. Yo, ej, to była naprawdę świetna piosenka. I to był dopiero pierwszy week, a teraz mamy jeszcze Geese 2. Wow, ale zobaczcie, w porównaniu do tego, jak mamy tu trzy piosenki i te super szybkie cutscenki, to Geese 2, zobaczcie, ile ma 6 piosenek w trackach. Wow. Dobra, no i oczywiście na hardzie nie ma żadnego trudniejszego poziomu trudności, ale patrząc już na trzecią piosenkę w pierwszym weeku, było naprawdę szybko, ale naprawdę fajnie.
Sing, we're gonna sing, we're gonna sing, we're gonna sing all day. I'm here with all my friends.
Single day.
We're at Pissville. We're gonna sing all day.
Wow, chill.
Wake up, it's time to sing. Let's sing. We're gonna have a great time. You and me. We're gonna be best pals. We're gonna be buddies forever.
Uspokój się.
You and
Chłop, co się odpalił. Chodź, chodź mi przyjechać, już, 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 lecimy, let's go, let's go. Yo, ej, dobra. Teraz chyba już na poważnie. Zobaczcie, i zamieniliśmy... Cześć, czy to nie jest przypadkiem... Czy to nie jest asset? W sensie kolorów boyfrienda i girlfriend z tego? Z B-side'u? Z modyfikacji B-side? Co prawda nie nagrałem jej jeszcze, ale kiedyś grałem w jeden B-side, co miał 3 wiki zremiksowane. Yo! Ej, dobra, to się świetnie klika. I muszę przyznać, że ma naprawdę fajny głos, w sensie jeżeli chodzi o samą piosenkę. Let's go! Yo! OMG, nawet z Megalovanii tu dodali. Yo! Wiecie, ja mówiłem, że było jakieś nawiązanie do Sansa z tym jego okiem. To i nawet musiał dodać jakiś remix Megalovanii w tle. Czekaj, ja to kojarzę. Ej, ja kojarzę ten rytm. To mi brzmiało do czegoś podobnie, tylko nie jestem w stanie sobie przypomnieć, jak to się nazywało. Papi, papi, pary, pe, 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 pe. Czy to nie było ze Star Warsów? Wiecie, z tego lokalu? Jak tam było, że oni tam grali na tych instrumentach? Znowu Undertale.
Jezu, nawiązań jest takiej jednej piosenki. Ej, to jest Deltarune! To jest Yo, jak się słucha tak muzyk, to normalnie rozpoznajesz po chwili. Tak, to jest Deltarune. No i Deltarune, no słychać przecież. No i to jest właśnie Star Wars, słyszycie to? Teraz remix. Szczerze nie mam pojęcia, czy trafiłem z większością tych piosenek, jeżeli chodzi o ten rytm, który tutaj był. Ale większość z nich dosłownie tak w głowie mi siedzi, bo już nieraz je słyszałem, że na 100% to musiało być to.
Whoa, you good, kid? Hey!
Czy wszystko ok, dzieciaku? Teraz Neo wersja?
Hey, kid, you good?
Wow!
Say, you haven't seen a group of idiots around, have you? Dude with a helmet, kid with a gun, ugly guy with a star in his hair.
Yeah. Widziałem. Wow! Czyli mamy nawiązanie teraz do innych modyfikacji w przemianach, czyli tam mieliśmy B-side, a tutaj mamy Neo! Yo! Ej, szanuję za to. Czy ja tam widzę całą paczkę z Stevena Universa po lewej? Oglądałem kiedyś Stevena Universa, Steven Universe, więc kojarzę ich. Yo, Matys po prawo. Amogus. Czy ja tam dobrze widzę, że za naszym UniqueGeese jest ten? Z Kitty Pam? W Neo wersji? Jezu, jak to dobrze brzmi. Let's go! Yo, i w ogóle zobaczcie ten jeszcze billboard tam jest Daddy Dearest? Live from Peace. Yo! Ale tu beat wchodzi. Lecimy z tym stary kumplu moment. Wow! Jednak śpiewanie mi nie wychodzi. <laughs> Dobra, trzeba poprawić accuracy. Chociaż już zrobiłem 7 misji. Ale ta piosenka jest do wyklikania na perfekcie, gdybym tego nie popsuł. I kilka w poprzednich też.
Wiecie, jeszcze nie rozgrzane palce do końca. A ja często się długo rozgrzewam. No ale dobra, kolejna piosenka z nami, muszę przyznać wielki szacun za to, że większość tych piosenek jest przerobiona. I co tym razem będzie w takim razie? Mieliśmy B-side, mieliśmy Neo. Co jeszcze? Wiem, co to jest. I czemu widzę tam Sansa z... Oho. Czemu widzę tam Sansa z... Boże, jak to się nazywało? O Jezu, zapomniałem te AU. Spellte? Nie, jak to było? No tego czerwonego, wkurzonego Sansa zawsze. Ale dobra, to wiem, to też wiem, co to jest za przeróbka. To jest, jak się nie mylę... Kurde, nie pamiętam, to było coś właśnie też taka demoniczna wersja. No to miało nawet 3 wiki z fabułą. Przechodziłem tą modyfikację. Też świetna modyfikacja zresztą, muszę powiedzieć. Jezu, tyle modyfikacji jest z FNF-a, które już gdzieś kiedyś przechodziłem, ale jeszcze ich nie nagrywałem na ety. Tyle rzeczy tu jest do nagrania, zobaczcie, no, kilka rzeczy już tutaj, takie postacie jak te tutaj nawet nie było u mnie na kanale jeszcze pokazanych. A już je znam, bo już kiedyś ogrywałem tą modyfikację. Jeszcze jak to miało w ogóle wersję demo. Ale muszę przyznać, że wow. W ogóle zobaczcie to, że nawet jego style się zmienia za każdym razem. A w tle za to mamy postacie teraz bardziej pasujące do tego uniwersum. No bo aktualnie jakby znajdujemy się w piekle. Jeżeli patrząc na nawiązanie do tej modyfikacji, z której są te postacie. Yo! Ale on ma beat! Yo! Jedna z lepszych modyfikacji, jaką ogrywałem w ostatnim czasie. Wielki szacunek za nawiązywanie do tych innych właśnie modów, jak Neo właśnie mode, B-side mode. I w tym przypadku... O, czekajcie, czy ja dobrze widzę, że tam była ta? Ta, króliczek i ten? Jezu, zapomnę zawsze, jak on się nazywa ten. Ja nagram z nich modyfikację, to będę...
No! Why? Why me?
Nie!
Why Pissville? Why are you doing this?
No przecież jeżeli są wszystkie przeróbki, to jego nie mogło zabraknąć.
You can stop. You can stop.
Nie mogło zabraknąć Corrupted. Corrupted moda. Kto ogląda Friday Night Funkin', to wie, że Corrupted to jest jedna z bardziej kanonicznych tutaj przeróbek z wszystkich modyfikacji praktycznie i postaci. Yo! Wow! Aż mi się gra zlagowała, nie wiem czemu. Myślałem, że jakaś nowa mechanika się odpaliła czy coś.
Ale zobaczcie, nawet jego korupcja dosięgła. Korupcja bardziej. A tak naprawdę wiecie, że Corrupted wzięło się od tego, od osoby, która to tam oczywiście stworzyła, ale nawiązanie z tego co wiem, to właśnie było do tej głowy jakby, wiecie, Girlfriend z piątego weeku w trzeciej piosence przeciwko Monsterowi. Yo. Let's go. Damy sobie radę, ponieważ... Yo. Ale to jest świetnie zrobione. Szczerze to już nawet nie wiem, która to była piosenka, ale chcę więcej. Give me more. Jest minus mode! Yo, minus boyfriend.
Hey, this is employees only. Yo, Roni, Chris, lock 'em up.
Lock him up. Yo, nawet minus mode się pojawił. Jest dosłownie to wszystko jest. No, minus girlfriend. I teraz jacyś ziomkowie, którzy nas porwali. Ale to jest świetne. Ej, no szanuję. I weźcie pod uwagę, że to też jest inny twórca, który nagrywa FNF-a, co nie? Ja na ten moment nie byłbym zdolny do zrobienia czegoś takiego. Czy ja tam widzę te oczy Boba z modyfikacji versus Bob, kiedy on się tam odpala? Yo! <laughs> Co mu się stało? Ale to jest giga dobre! Jezu, co chwilę chcę na niego się spojrzeć i nie zwracam uwagi, że strzałki cały czas lecą. <laughs> Jaki beat! Yo! Let's go! Jeżeli dotrwaliście do tego momentu, to będę wdzięczny, jeżeli ocenicie ten film, bo to jest naprawdę świetna modyfikacja. Nie spodziewałem się, że to będzie coś aż tak dobrego. Wow! Powiedz, że to jeszcze nie koniec. Chcę jeszcze, chcę jeszcze, chociaż jedno, please. O, co się... Co to jest?
Finally, the mod's done. <sighs> It's been a few months, but it's finally done.
Jest! UniqueGeese!
Now check on the YouTube videos for this and move on to the next Project.
To właśnie on! Co? Amor. Nie.
Huh? What the hell is this?
Ja już dobrze wiem, co to jest.
Oh yeah, Minecraft time. Wait, this isn't our world.
Yeah, wait. Where's my farm?
Bobby Bossy.
Wait, this isn't even Amor's computer? Who are you?
No way.
Hey Mason, I'm glad you got my package, and congrats on finishing the mod too. I sent over a couple buddies of mine to help you celebrate.
Amor.
Well, alright then. Let's jam.
Jeszcze zrobili Kiopa. Amor z UniqueGeese. Yo! Bobby Bosip. I teraz gramy jako Uniku. Du, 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 du. To jest genialne. Du, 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 da, du, du. Ja się zastanawiam, czego tu jeszcze zabrakło tak naprawdę w tej modyfikacji, jeżeli chodzi o wszystkie inne, które już wychodziły. Ale to jest giga fajne. No po prostu nie mogę przestać się jarać, bo to tak mi się podoba. Jeszcze w szczególności, że obu tych youtuberów oglądam, co nie, jeżeli chodzi o Friday Night Funkin'. Let's go, Bob! Jo! Jeszcze ten efekt takiego typowego disco, że światła się teraz zmieniają. Czy mi się wydaje, czy jest jakiś tutaj błąd w tym, że jakby światło leci na Bobie i tak dalej, ale na Bosipie tego nie łapie. Zobaczcie. Tak, chyba na Bosipie zabrakło tego. Nie podmienił chyba ktoś tego, żeby się światła zmieniały. Ale yo! Yo! Du, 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 du. Ale to jest giga dobre. I są jeszcze nawet wszystkie postacie z Boba i Bosipa tam w tle. What the dog doing? <laughs> Yo! Imagine, żeby kiedyś była taka modyfikacja, w której ja bym się tak pojawił. Ale to jest dobre. Yo! Nie, po prostu nie mogę, to jest zbyt dobre.
Co jest lepsze, jeszcze nie dość, że taka świetna piosenka, to jeszcze na razie udało mi się nie zrobić ani jednego misa. Ale widać, zobaczcie, że Bowslip nie ma tego, że zmieniają się na nim kolory, co nie? Tak wydaje mi się, że nie powinno być, bo on też powinien chyba mieć tą zmianę, ale widocznie musieli jej nie wprowadzić. Ale i tak czy siak modyfikacja 10 na 10 na ten moment. Wow! Naprawdę świetna robota! Ale obstawiam, że to była pewno ostatnia, prawda, przez ten filmik, który tu mieliśmy. Tak, to była ostatnia piosenka. Ale nie mogę wytrzymać, jeszcze sprawdzimy szybko freeplay, bo jak jest coś jeszcze, to ja chcę to zagrać. Celebration to była ostatnia? Tak, to chyba była ostatnia, jeszcze sprawdzę dla pewności, bo po prostu to było tak świetne. Nie mogę nic przegapić, jeżeli coś było. Tak, Celebration to była ostatnia. W takim razie co, dziękuję wam za ten odcinek, był naprawdę świetny. Jeżeli oczywiście odcinek wam się spodobał, to zachęcam do zostawienia subskrypcji na kanale, żebyście zostali na dłużej. I oczywiście zachęcam też, żebyście wbili do chłopaków na kanały, ponieważ może i to są zagraniczni youtuberzy, ale są naprawdę świetni, w szczególności, że i jeden, i drugi teraz już mają swoją modyfikację Friday Night Funkin' i jednocześnie także dalej robią gameplay z tej gry, tak samo jak i ja, więc na pewno zachęcam też, żebyście wbili do nich, ponieważ to naprawdę świetna robota. No i tu oczywiście macie osoby, które pracowały nad modyfikacją, jak i oczywiście samych twórców Friday Night Funkin'. Dlatego co? Dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I widzimy się już prawdopodobnie niedługo w kolejnym odcinku z Friday Night Funkin' na moim kanale. A na dzisiaj to tyle ode mnie. Ja byłem Korner, dziękuję wam za oglądanie i do następnego. Cześć!